Po takich zwycięstwach polskich klubów w Lidze Konferencji nagrywanie filmów dotyczących rankingu UEFA to prawdziwa przyjemność. Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Witam Was w cotygodniowym podsumowaniu rankingu UEFA, jednocześnie takim podsumowaniu tego, co działo się wczoraj, zarówno w Warszawie, jak i w Białymstoku, gdzie Legia Warszawa, a także Jagiellonia Białystok dał prawdziwy koncert, wygrywając swoje mecze, no i cały czas nie zbaczając tej ścieżki zwycięstw, ponieważ zarówno stołeczny klub, jak i zespół mistrza Polski ma komplet punktów na koncie po tych trzech kolejkach fazy ligowej Ligi Konferencji. A więc podsumowanie tych meczów, słówko na temat rankingu UEFA, jak też wygląda dokładne punktowanie i też jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o punkty bonusowe, bo wydaje mi się, że wypada pewne rzeczy doprecyzować względem tego ostatniego materiału. Jednocześnie spojrzymy sobie na gry naszych rywali, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o naszą konkurencję w tym rankingu UEFA, ponieważ doszło do kilku ważnych rotacji i też jak wygląda ta nasza droga, a także jak wygląda nasza prognoza, jednocześnie taka prognoza bardzo obiecująca dotycząca Legii Warszawa, także Jagiellonii Białystok, że właściwie na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 zarówno stołeczny klub, jak i mistrz Polski mają pewną pucharową wiosnę. Natomiast zanim do tego przejdziemy, zanim wejdziemy w detale i gdzieś podyskutujemy sobie o tych kwestiach, serdeczna prośba na start o zostawienie kciuka w górze pod filmem, a także subskrypcji kanału. Moi drodzy, wpadajcie w, też w mój portal, portal trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce kropka p l, no i też koniecznie sprawdźcie grę przeglądarkową Football Team. Wszystkie linki na dole pod materiałem.
Football Team kropka p l. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Zacznijmy sobie od przyszłości, która maluje się dla nas w pięknych, w optymistycznych barwach, ponieważ bazując na doniesieniach ze strony Football Mets Data i patrząc też na tę grafikę, na podstawie dziesięciu tysięcy symulacji jesteśmy praktycznie pewni, że Legia Warszawa, a także Jagiellonia Białystok po tych trzech meczach jest pewna gry w Europie na wiosnę. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o, tutaj o tę symulację, a także szanse stołecznego klubu, a także Jagiellonii Białystok. Jak w tej chwili widzicie, szanse na awans do top osiem, jednocześnie awans do jednej ósmej finału. Legia ma procent osiemdziesiąt, z kolei jeżeli chodzi o Jagiellonię, to jest procent siedemdziesiąt sześć, z kolei jeżeli chodzi o lokatę w top dwadzieścia cztery, a więc awans no minimum do tej fazy pucharowej jednej szesnastej Ligi Konferencji, to jest odpowiednio sto i sto procent, więc tutaj możemy być pewni, że tutaj czekają nas dodatkowe emocje, jeżeli chodzi o tę grę w pucharach na wiosnę, ponieważ Legia jak i Jagiellonia punktują bezbłędnie. To są e, trzy wygrane mecze, dziewięć punktów zarówno Legii, jak i Jagiellonii, plus warto dodać też fakt, bo to jest niezwykłe, niebywałe i warte absolutnie akcentu, że stołeczny klub jako jedyny klub w fazie ligowej Ligi Konferencji nie stracił jeszcze bramki. Zanim jeszcze wejdziemy w ten klimat rankingowy, spójrzmy tylko, jak wygląda aktualna tabela Ligi Konferencji, a właściwie jej czub, bo ten czub nas najmocniej interesuje. W tej chwili widzicie, zajmujemy dumne drugie, a także trzecie miejsce. Pierwsza jest Chelsea, ekipa The Blues, ma lepszy bilans bramek niż Legia czy Jagiellonia, natomiast dwa polskie kluby, a więc właśnie stołeczny klub, a także mistrz Polski, są w ścisłej elicie, jeżeli chodzi o kluby, które mają komplet zwycięstw, ponieważ do szóstego Heidenheim te wszystkie kluby właśnie mają komplet punktów. Tak to wygląda. No i tutaj takie jedno wielkie życzenie, obyśmy z tej drogi nie zeszli, aby cały czas Legia, a także Jagiellonia punktowała, zgarniając cenne punkty rankingowe UEFA, a także cenne punkty, które dają, dadzą wkrótce gwarancję awansu do jednej ósmej finału Ligi Konferencji. Teraz z kolei patrzymy na ranking UEFA, jak wygląda punktacja, a więc to nasza główna dyskusja dotycząca rankingu UEFA, ile zarobiliśmy, ile też zarobili nasi rywale. Przede wszystkim patrzymy w kierunku aktualnej naszej pozycji, to jest cały czas lokata osiemnasta, ale ta prognoza jest obiecująca, ponieważ cały czas doskakujemy do tej top piętnaście. Dla przypomnienia tylko miejsce w pierwszej piętnastce oznacza dla nas pięć klubów grających w eliminacjach europejskich pucharów, ale przede wszystkim dwa kluby grające w eliminacjach Ligi Mistrzów. To jest cel, nasz aktualny cel, do którego się cały czas zbliżamy, zwłaszcza punktując tak rewelacyjnie, tak regularnie na przestrzeni ostatnich tygodni. Natomiast tak wygląda ranking UEFA. Jak w tej chwili widzicie, mówiłem o tym, że mamy lokatę osiemnastą. No i rzeczywiście wygląda to imponująco. Mamy też, tak jak zresztą zawsze wypisuję po prawej stronie na tej kolumnie, liczbę klubów z danego kraju. My oczywiście mamy dwóch reprezentantów grających w Lidze Konferencji. Przed nami jest Izrael, a więc kraj, który ma jednego reprezentanta w Lidze Europy. Dalej jest Dania, Szwajcaria, Grecja, Szkocja, Austria czy Norwegia. Tutaj ten spektrum krajów jakby sięga tej jedenastki, którą aktualnie zajmuje Norwegia. Natomiast jeden ważny gdzieś wniosek, no to fakt, że tutaj Szkoci dużo zarobili i też przeskoczyli, ponieważ Szkocja wcześniej, przed tym tygodniem była na lokacie szesnastej, teraz to jest pozycja trzynasta. Szkoci zarobili trochę, a dokładnie, jak w tej chwili zresztą widzicie na grafice, zarobili zero przecinek sześć punktu. Natomiast my, jako kraj, który zgarnął aż jeden punkt, przypomnę tylko zasady punktowania, wygrana to jest zero przecinek pięć, remis to jest zero przecinek dwadzieścia pięć, a więc my w, wygrywając dwa spotkania mamy równo jedno oczko na plusie. Natomiast tyle samo co my zarobili także Austriacy. Oni też mają naprawdę niezły tydzień za sobą, natomiast jeżeli chodzi o konkretne, to wkrótce przejdziemy do szczegółów. Przeanalizujemy sobie jak zwykle dokładne wyniki nie tylko naszych klubów, ponieważ no, naszych to w zasadzie już wiemy dokładnie, jak to wyglądało, ale klubów naszych rywali, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o kraje, które gonimy, a także kraje, które oglądają nasze plecy. To, co też przede wszystkim może, powiedziałbym, w dużej mierze cieszyć, to fakt jak dobrą mamy tendencję, jeżeli chodzi o punktowanie, ponieważ wystarczy niewiele, bo dosłownie zero przecinek pięć punktu, żebyśmy zrównali się z wynikiem z tamtego sezonu. A przypomnę tylko, że mówimy o całych rozgrywkach dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego, a więc o tych turach eliminacyjnych Legii Warszawa, Rakowa Częstochowa, czy też między innymi Lecha Poznań, gry w fazie grupowej Legii Warszawa Ligi Konferencji, czy też Rakowa Częstochowa w fazie grupowej Ligi Europy, no i też awansu przecież Legii Warszawa do fazy pucharowej Ligi Konferencji, więc wystarczy, żeby tutaj albo Legia, albo Jagiellonia w kolejnym meczu wygrała i już zrównujemy się z wynikiem z tamtego sezonu. To jest doprawdy coś fenomenalnego, pokazujące przede wszystkim, jak dobrze punktujemy teraz, a więc w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. To, co też na pewno może cieszyć, to fakt, że zbliżamy się cały czas do tej piętnastki, ponieważ obecnie dystans do top piętnaście wynosi jeden przecinek pięćset pięćdziesiąt, a to oznacza, że przy regularnym punktowaniu możemy osiągnąć tę piętnastkę nawet w tym sezonie, oczywiście biorąc pod uwagę, że Legia, jak i Jagiellonia wszystkie mecze wygrają, a nasi rywale będą regularnie gubić punkty. Natomiast no, to jest taki scenariusz trochę optymistyczny, ale jednocześnie pokazujący nasz taki realny kierunek, a także fakt, jak dobrze ostatnio punktujemy. I też dla przypomnienia szybciutko patrzymy na zasady punktowania, żeby też nikt nie miał wątpliwości, z czego się biorą te punkty. Oczywiście przede wszystkim chodzi o liczbę klubów, które rozpoczęły eliminację w danym kraju, a więc tutaj nie patrzymy na to, że na przykład Polska ma dwóch reprezentantów w Europie, a więc Legia Liga Konferencji, Jagiellonia Liga Konferencji, tylko bierzemy pod uwagę przy punktowaniu kluby, które rozpoczęły eliminację, a więc w naszym przypadku to są cztery kluby, a więc też mamy Śląsk Wrocław czy Wisłę Kraków. No i tak wygląda przelicznik na, na przykładzie Polski, a także na przykładzie Szwajcarii, ponieważ Szwajcarzy mieli pięć klubów grających w Europie. No i tak jak widzicie, tutaj mamy ten przelicznik, a więc jest cały jeden punkcik dzielony przez liczbę klubów, w naszym przypadku to jest cztery, a potem jest razy dwa, ponieważ w fazie ligowej to jest mnożone względem tego, jak to wyglądało w fazie eliminacyjnej, a więc dla Polski wygrana oznacza zero przecinek pięć punktu, remis z kolei to jest zero przecinek dwadzieścia pięć, za porażkę nic się nie dostaje. Natomiast jeżeli chodzi o kluby szwajcarskie, gdzie to było pięć klubów w eliminacjach, wygrana waży w cudzysłowie zero przecinek cztery, z kolei remis waży zero przecinek dwadzieścia. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o zasady punktowania, żeby absolutnie nikt nie miał w tym temacie wątpliwości. I teraz przejdziemy sobie do analizy meczów naszych przeciwników, a więc jak to wyglądało, jeżeli chodzi o kluby z krajów nas konkurencyjnych. Tak jak w tej chwili widzicie, natomiast w skrócie mogę powiedzieć, że im więcej zielonego, tym lepiej. W skrócie mówiąc, mamy tutaj odpowiednio kluby, które z nami konkurują, a więc to są reprezentanci Norwegii, Austrii, Szkocji, tak jak widzicie na grafice, natomiast też no, nie będę wszystkich wyników czytał, możecie sobie ten materiał zatrzymać i przeanalizować. No ale pierwszy wniosek jest taki, że Norwegowie pogubili tych, te punkty, no między innymi w mecz Molde z Jagiellonią, to jest doskonały przykład. Natomiast mamy tutaj Austriaków, którzy zarobili w konfrontacji z Feyenoordem, ponieważ Salzburg wygrał ten mecz w ramach fazy ligowej Ligi Mistrzów. Są też cenne Punkty dla między innymi Szkotów, ponieważ Celtic zarobił cenne oczka w konfrontacji z Lipskiem, czy też remis Rangersów w meczu z Olympiakosem. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe kraje, które nas z pewnością interesują, to jest na pewno historia w Grecji, gdzie tylko Olympiakos zarobił cenne punkty remisując z Rangersami. Natomiast jeżeli chodzi o piętnastych Szwajcarów, no to też z naszej perspektywy oczywiście wygląda to dobrze. Mnóstwo tego koloru zielonego. Jest tylko tutaj jeden problem, gdyż Sąd Golem, a więc pogromca Śląska Wrocław, wygrał z Larne w ramach fazy ligowej Ligi Konferencji. Jest to też punkt Duńczyków, ponieważ Kopenhaga zremisowała z Basaksehirem. Krzysztofa Piątka, swoją drogą reprezentant Polski, strzelił w tym meczu bramkę. No i na samym końcu kraje, które są za nami, które oglądają nasze plecy, to wygląda następująco, a więc to jest zwycięstwo Dinama Zagrzeb w ramach fazy ligowej Ligi Mistrzów ze Slovanem Bratysława. Natomiast później to są mecze Serbów, a także Ukraińców. Odpowiednio punktowała T S C Baćka Topola, która wygrała z Lugano. Natomiast ten wynik dla nas jest dobry, ponieważ no my musimy gonić Szwajcarów, a niekoniecznie przejmować się wynikami Serbów. No i na samym końcu też te konfrontacje Ukraińców. Tutaj Szachtar wygrał w ramach fazy ligowej Ligi Mistrzów z Young Boys. Wynik też dla nas dobry, ponieważ tutaj absolutnie nas bardziej interesuje to, żeby Szwajcarzy się potykali, a niekoniecznie Ukraińcy wygrywali. No i też na samym końcu Dynamo Kijów, które zostało rozbite przez węgierski Ferencvaros w ramach fazy ligowej Ligi Europy. Przed tygodniem w tym poprzednim materiale dotyczącym rankingu UEFA mówiłem sporo na temat punktów bonusowych, natomiast uważam, że warto doprecyzować pewne rzeczy, ponieważ mogło dojść do nieścisłości. To znaczy kluby, które awansowały już do fazy ligowej Ligi Mistrzów, a więc na przykład taki Dinamo Zagrzeb, i mówię to nie bez przypadku, ponieważ na tym przykładzie będziemy bazowali, już na starcie otrzymało takie punkty gwarantowane, wynikające jakby z punktów bonusowych, ponieważ jak pewnie pamiętacie, w poprzednim materiale pokazywałem Wam taką tabelkę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o to, ile dany klub zarobił, osiągając daną lokatę, pokazując Wam też, że jednak warto grać w Champions League, ponieważ tam, nawet jeżeli zakończy się fazę ligową Ligi Mistrzów na jednej z lokat dwadzieścia pięć trzydzieści sześć, a więc zakończy się tym samym grę w Europie, ponieważ no nie będzie się wtedy awansowało do fazy pucharowej i nie będzie się grało na wiosnę, to wówczas już są punkty gwarantowane. A wygląda to w ten sposób i tutaj właśnie patrzymy na przykład Dinama Zagrzeb, które zapunktowało w ten sposób. Tutaj bierzemy pod uwagę fazę eliminacyjną, a także już samą fazę ligową Ligi Mistrzów, czyli mamy przykład Dinama Zagrzeb w fazie eliminacyjnej to były dwa zwycięstwa z Karabachem w ramach czwartej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, a więc zero dwa i pół plus zero dwa i pół. Dalej, jeżeli chodzi o fazę ligową Ligi Mistrzów, to są dwa wygrane mecze, jeden remis, jedna porażka, co nam w sumie daje jeden przecinek dwieście pięćdziesiąt punktów. I tutaj mamy te punkty bonusowe, które dzielimy przez liczbę uczestników, które ma dany kraj, który dany kraj wystawił w eliminacjach, a więc to jest ten sam case, o którym mówiłem wcześniej a propos tych punktacji, więc tutaj te sześć punktów bonusowych, które otrzymuje jakby z marszu klub, który zakończy fazę ligową Ligi Mistrzów na tych ostatnich lokatach. Tę wartość dzielimy przez liczbę uczestników. Natomiast oczywiście no też te wyższe miejsca w fazie ligowej Ligi Mistrzów będą oznaczały oczywiście większą gratyfikację, no ale też pytanie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o poszczególne kluby w poszczególnych krajach, jeżeli chodzi o awans do fazy pucharowej Ligi Mistrzów, Ligi Europy czy Ligi Konferencji. Oczywiście my też możemy gdybać i już spekulować, że jesteśmy w tej pierwszej ósemce, ponieważ to też będzie dla nas nieprawdopodobny handicap, jeżeli chodzi o liczbę punktów. Natomiast raz jeszcze, tak jak to zresztą w tej chwili widzicie na tej tabelce, a więc jeżeli na przykład Legia Warszawa zajmie miejsce pierwsze na sam koniec fazy ligowej Ligi Konferencji i te punkty cztery, które teraz widnieją przy tej jedynce, dzielimy przez cztery, a więc przez liczbę uczestników, no i wówczas Legia zarobi dla Polski dodatkowy jeden punkt, a więc tak to wygląda, czyli tutaj mamy tę liczbę punktów z tabelki i dzielimy ją przez liczbę uczestników. Tak jak też widzieliście na początku materiału podczas tej symulacji, no myślę, że te perspektywy są dla nas owocne, jeżeli chodzi o grę w, na wiosnę w Europie, natomiast z drugiej strony też jeszcze jest kolejka w listopadzie, czwarta kolejka fazy ligowej Ligi Konferencji, więc możemy się jeszcze bardziej wzmocnić i podążać w kierunku po pierwsze piętnastej lokaty rankingu UEFA, a więc to gdzieś no, buduje nasz ranking, jeżeli chodzi o tę pozycję w hierarchii na Starym Kontynencie. Jednocześnie no już tak z perspektywy Legii czy Jagiellonii można już rozmyślać, kogo można byłoby tutaj trafić w tej fazie pucharowej. I na koniec zerknijmy tylko na terminarze Legii, a także Jagiellonii, jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o te najbliższe trzy mecze, ponieważ obecnie jesteśmy na półmetku. Przed wojskowymi konfrontacja wyjazdowa z Omonią Nikozja, później to jest mecz ze szwajcarskim Lugano u siebie, no i na samym końcu wyjazd do Szwecji i konfrontacja z Djurgården. Te ostatnie mecze to już będzie oczywiście połowa grudnia. Natomiast jeżeli chodzi o Jagiellonię, to jest najpierw wyjazd Celje, następnie wyjazd do Czech Mlada Bolesław i na samym końcu mecz domowy z Olimpią Lublianą. Nie wiem tak całkiem serio, czy to jest rzeczywiście możliwe, żeby zarówno Legia, jak i Jagiellonia zakończyły tę fazę ligową z kompletem punktów, z kompletem zwycięstw, no to byłoby coś chyba kosmicznego, ale z drugiej strony, no jeżeli już zrobiły zarówno Legia, jak i Jagiellonia taki wynik jak teraz, no to wszystko jest możliwe. No i rzeczywiście człowiek będzie wyczekiwał na te czwartkowe wieczory, bo to, co grają nasze polskie kluby w Europie, no to jest prawdziwy fenomen. Ja w ogóle wydaje mi się, że ta Liga Konferencji została stworzona po to, żeby nabijać ten ranking z perspektywy polskich klubów, ponieważ my tutaj czujemy się świetnie. Pamiętam doskonale tę kadencję Kolejorza, sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i awans do fazy pucharowej, a później ten wykręcony ćwierćfinał. No oczywiście Legia rok temu wynik dużo gorszy, udało się co prawda wyjść z grupy, natomiast finalnie odpadła tuż na starcie tej fazy pucharowej. Natomiast jestem przekonany, że teraz Legia czy Jagiellonia mają zdecydowanie bliżej niż Legia sprzed roku, aby awansować no, na przykład do finału, bo tylko warto dodać, że finał jest rozgrywany na stadionie we Wrocławiu. Tyle jeżeli chodzi o podsumowanie rankingowe. Piotr Rzepecki, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Wielkie dzięki, że oglądaliście to podsumowanie do końca. Oczywiście wielka prośba na koniec, zostawcie kciuk w górze pod filmem, subskrypcję kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.